Rolnik szuka żony od 2014 roku pozostaje niezmiennie jednym z najchętniej oglądanych formatów w ofercie TVP. Choć głównym zadaniem formatu prowadzonego przez Martę Manowską jest znalezienie partnerek i partnerów dla biorących w nim udział uczestników, w trakcie mówi się też niemało o problemach, z jakimi rolnicy mierzą się na co dzień. Nie dziwi więc, że Telewizja Polska postanowiła wykorzystać oficjalną premierę 11. edycji do przekazania niespodziewanego komunikatu. Tuż po zakończeniu emisji niedzielnego epizodu na facebookowej grupie Rolnik szuka żony TVP pojawiło się oświadczenie, w którym Telewizja Polska porusza problem, o którym w ostatnich dwóch dniach rozpisują się media. Chodzi oczywiście o gigantyczną falę opadów i powódź dotykającą również rodzinę byłej uczestniczki programu, Anny Bardowskiej. Stacja zwróciła uwagę, że warunki przedstawione w programie nijak nie odpowiadają temu, co obecnie dzieje się w wielu częściach kraju. Jak jednak zaznaczono, program nagrywano latem. Produkcja programu chciała jednak w jakiś sposób przekazać wyrazy wsparcia dla rolników zmagających się z nieubłaganym żywiołem. Kochani, nagrywając ten odcinek latem, nawet nie przyszło nam do głowy, co będzie się działo, kiedy będzie emitowany. Nasze myśli i serca są teraz ze wszystkimi walczącymi w tej chwili z rozszalałym żywiołem o zdrowie i życie swoje i bliskich, o domy, dorobek całego życia. Szczególnie też łączymy się w obliczu tej tragedii z rolnikami, którzy robią wszystko, by ratować gospodarstwa i życie zwierząt, czytamy w oświadczeniu. Przekazane za pomocą Facebooka słowa producentów spotkały się z bardzo pozytywnym odbiorem fanów formatu. Post błyskawicznie doczekał się ponad 1000 reakcji. Jeden z użytkowników wyraził co prawda przekonanie, że TVP powinna odłożyć emisję tego odcinka, ale inni komentujący wyraźnie się z nim nie zgodzili.